Siema! W dzisiejszym poradniku pokażę, jak zrobić nieskończone, nieskończone źródło kamienia w Minecrafcie. Więc potrzebny nam będzie dużo kamienia, lawa i woda. Co do kamienia niepotrzebne będzie tak zbytnio dużo, więc zacznijmy. Zróbmy coś takiego na początek. Dwa, dwa piętra lub trzy, trzy. Takie trzy pięterka zróbmy. A, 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 a to wycinamy kilofem. To znaczy rozwalamy. Ojej. A to, te, te pierwsze piętro możemy zostawić, bo może się przydać. Tu szkłem wypełnię. I tu też. I przez to puszczamy wodę. Nie, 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 nie. Tutaj musimy zrobić dziurę tam. Dopiero mi się przypomniało w tej chwili. Tu musi być dziura. No właśnie. Tak. Tu. I to wykosić. To wykosić. <laughs> Rozwalić z powrotem. Jeszcze raz. To też. Chyba. Albo nie. Kurde, od nowa zacznę. No już jestem. Naprawiłem tutaj błąd. Ten, który popełniłem nieprzypadkowo. I gdy już tam, tutaj wlejemy lawę, będziemy mieć to już skończone, bo lawa w połączeniu z wodą może powstać obsidian lub kamień. Ale w tym przypadku, jeżeli zrobimy tak jak ja, będzie powstawał ciągle kamień. Więc mamy teraz już, yy, właśnie stworzyliśmy nieskończone źródło. Dzięki za uwagę, cześć!